Cześć, jestem Andrzej. Kolejną fajną zabawą, którą chciałbym Wam zaprezentować, jest uwolnić jeńca. Do tej zabawy będziemy potrzebowali trzech tarcz. Dwóch małych, jedna trochę większa. Ta jedna to będzie nasz przyjaciel, który został uwięziony przez dwóch oprychów. Jednego i drugiego. Naszym zadaniem będzie uwolnienie naszego przyjaciela. Zabawa polega na tym, że trzeba dwóch oprychów zlikwidować naraz. Najlepiej się strzela parami, kiedy dwóch łuczników strzela na krzyż. I strzały się mijają. Jedna powinna trafić w jednego oprycha, druga w drugiego. Czy nam się to dzisiaj uda? Zobaczymy. Jak widzicie, nasz przyjaciel uwolniony. To tyle na dzisiaj. Wam również życzę, żebyście za każdym razem uwalniali swoich przyjaciół. Cześć. Jeśli Wam się podobało, obserwujcie nasz kanał. Oczywiście dajcie łapkę, a najlepiej wpadnijcie na trening. Klub Łucznictwa Tradycyjnego Archerykon Budojo na Ursynowie w Warszawie.